Ani jednej więcej. Pod takim hasłem w kilkudziesięciu miastach w całym kraju odbyły się protesty przeciwko polskiemu prawu antyaborcyjnemu. W Tarnobrzegu demonstracje odbyły się na placu Bartosza Głowackiego. Marsze strajku kobiet i demonstracje zorganizowane w całej Polsce w środowy wieczór były pokłosiem tragedii, do jakiej doszło w maju w szpitalu w Nowym Targu, gdzie zmarła 33-letnia Dorota, będąca w 20. tygodniu ciąży. Tarnobrzeg dołączył do akcji. Na placu Bartosza Głowackiego zebrało się kilkadziesiąt osób, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Co chcieli zamanifestować?
Nasze oburzenie, naszą niepewność, obawy, co się stanie z naszymi córkami, wnuczkami, siostrami, czy nawet mamami, tak? Czy kolejna ofiara pseudo-wyroku Trybunału nie będzie któraś z rodziny. Protesty mają sens, głośno mówienie o tym też ma sens.
Katarzyna Paluch podczas demonstracji odczytała imiona i historie tych kobiet, które straciły życie przez brak decyzji o usunięciu ciąży. Organizatorki udzieliły też głosu uczestnikom strajku kobiet. Jedna z nich odczytała fragment konstytucji.
Artykuł 68. Prawo do ochrony zdrowia. Pierwsze. Każdy ma prawo do ochrony zdrowia. Drugie. Obywatelom, niezależnie od ich sytuacji materialnej, władze publiczne zapewniają równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych. Warunki i zakres udzielania świadczeń określa ustawa. Trzecie. Władze publiczne są zobowiązane do zapewnienia szczególnej opieki zdrowotnej dzieciom, kobietom ciężarnym, osobom niepełnosprawnym i osobom w podeszłym wieku. Czwarte. Władze publiczne są zobowiązane do zwalczania chorób epidemicznych i zapobiegania negatywnym dla zdrowia skutkom degradacji środowiska. Piąte. Władze publiczne popierają rozwój kultury fizycznej, zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży. Teraz możecie Państwo sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest łamana w Polsce konstytucja.
Nie ma co ukrywać, nie odkryję też nic oryginalnego, jeżeli powiem, że życie ludzkie w tym kraju jest ważne jako życie będące na etapie życia płodowego, życia nienarodzonego. Tylko to ma wartość dla obecnej władzy. Nie ukrywam, że dla mnie jest to czysto machinalne wykorzystywanie tej sytuacji. Wiadomo, że mamy do czynienia z Żelaznym sojuszem tronu i ołtarza. Jedna i druga strona tego sojuszu wie, że upadek jednej ze stron tego sojuszu niechybnie spowoduje upadek drugiej strony tego wstydliwego związku.
Na zakończenie wszyscy uczestnicy przemaszerowali przed siedzibę Biura Prawa i Sprawiedliwości w Tarnobrzegu na ulicę Sandomierską, gdzie przed wejściem zapalono znicze, by uczcić pamięć zmarłych ciężarnych kobiet. Ich pamięć uczczono też minutą ciszy.